Co dalej z rynkiem kryptowalut? Czy czekają nas kolejne wzrosty zgodnie z cyklem, który był opisywany już w czerwcu roku dwudziestego drugiego? Czy na rynku Ripple będą kolejne wzrosty i też jak wygląda sytuacja na rynku Cardano zgodnie z tym, o co prosiliście w komentarzach? Zaczynajmy, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Radosław Rygielski. Pamiętajcie proszę, te informacje w tym nagraniu nie są to ani porady, ani rekomendacje inwestycyjne. Po pierwsze, już bardzo długo mówimy o rynku Bitcoina. W czerwcu roku dwudziestego drugiego była aktualizacja, która pokazywała konkretnie, jaka jest możliwa przyszłość tej właśnie waluty. Przez te osiem dziewięć miesięcy mieliśmy mieć lokalny spadek, powrót i tutaj ruch powyżej tego kąta cenowego, gdzie te kąty cenowe, czyli tak zwane tendencje, pokazują właśnie taki lokalny sentyment rynku, czyli kierunek, w którym właśnie cena się porusza, a często po wybiciu tego właśnie kąta cenowego następuje odwrócenie ruchu, czyli jeśli były spadki, ten kąt zostaje następnie wybity, to czekamy dalej na wzrosty. Finalnie, nieraz to już opisywaliśmy, wiemy, że cena faktycznie przez te osiem, w sumie to dziewięć miesięcy poruszała się zgodnie z cyklicznością z roku dziewiętnastego i teraz też jesteśmy nad tą tendencją, więc co może dziać się dalej? <clears throat> Dalej, moi drodzy, przed nami, patrząc na cykliczność, jest bardzo ważne miejsce, ponieważ cena dochodzi do miejsca, w którym bardzo często był ruch bardzo też dynamiczny, gdy od halvingu w roku na przykład dwunastym mieliśmy odległość ceny od tego halvingu około tysiąc dwadzieścia jeden dni. Kolejny halving, rok szesnasty, od tego halvingu po, po odległości około tysiąca szesnastu dni mieliśmy kolejny mocny ruch wzrostowy i aktualnie minęło kolejne tysiąc trzydzieści jeden dni na tej właśnie kryptowalucie. Stąd też spójrzmy proszę nieco bliżej na wykres i to, co w tym momencie jest widoczne na rynku Bitcoina, to jest to, że po pierwsze od dołu, czyli pod ceną, mamy bardzo ważną strefę pro wzrostową, czyli od piętnaście tysięcy siedemset do dwadzieścia jeden tysięcy sto. Jest to na ten moment dość szeroka strefa, ale zaraz przejdziemy do bardziej lokalnych oznaczeń, czyli do bardziej krótkoterminowych predykcji. Ok. Tutaj strefa zielona jest to poziom pro wzrostowy w tym momencie. Następnie przy cenie teraz bardzo ważnym poziomem, to oczywiście zobaczcie proszę, że jest to interwał pięciodniowy, czyli jeden ten słupek pokazuje ruch z pięciu dni. Ok, idziemy dalej.
Na interwał jednodniowy. Bardzo ważną lokalną strefą, od której może nastąpić reakcja prowzrostowa, jest tutaj zakres cenowy dziewiętnaście tysięcy dziewięćset do dwadzieścia jeden tysięcy dwieście. Zresztą napiszcie w komentarzach, co uważacie i co będzie pierwsze. Czy tutaj d-, poziom około dziewiętnaście tysięcy osiemset, czy przykładowo poziom tutaj dwadzieścia dziewięć tysięcy. Jestem bardzo ciekawy, jaką macie na ten temat opinię. Ok, i co do Bitcoina, pod nami bardzo ważna strefa prowzrostowa, gdzie od niej osobiście spodziewam się tutaj reakcji w kierunku ostatniego, ostatniego lokalnego szczytu, czyli tutaj, moi drodzy, dwadzieścia pięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt siedem. W tym kierunku ta przestrzeń cenowa, czyli to, co jest pod ceną do pierwszej strefy koloru zielonego, możliwe, że wyciągnie na tą cenę nieco wyżej do okolic dwadzieścia pięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt siedem. Dalej, na ostatnim, w ostatnim nagraniu mówiliśmy też o kryptowalucie, o kryptowalucie Ripple, ponieważ po prostu o nią pytaliście, stąd też była ta aktualizacja. Do tej kryptowaluty mieliśmy bardzo ważną strefę pro-wzrostową oznaczoną od około zero przecinek dwadzieścia dziewięć do około zero przecinek trzydzieści pięć. Jest to ważna strefa pro-wzrostowa, która jest pod ceną i od tej strefy czekamy na reakcję w kierunku zero przecinek czterdzieści i zero przecinek czterdzieści trzy. Tylko uwaga, co do samego Ripple'a, przed nami jest strefa prospadkowa. Jeśli jakiekolwiek wzrosty się odbędą, to nie spodziewałem się tego, że będzie to ruch jednostajny typu, że od razu przeskoczymy do zero czterdzieści osiem, zero pięćdziesiąt, tylko raczej spodziewałem się tego, że jeśli cena dotrze tutaj w te okolice zero czterdzieści, zero czterdzieści trzy, to tu jeszcze może być chwilowa konsolidacja, czyli spowolnienie ruchu ceny tej właśnie kryptowaluty. Też te strefy oznaczam w sposób graficzny kolorem czerwonym, zielonym, aby każdy wiedział. Kolor zielony najczęściej kojarzy się ze wzrostami, a kolor czerwony ze spadkami, czyli czerwony strefa, gdzie cena może się zatrzymać, od której mogą być reakcje pro-spadkowe, a kolor zielony strefa na możliwe dalsze wzrosty, od której oczywiście może cena odbijać ku północy. Dobrze. Jeszcze, moi drodzy, w komentarzach pisaliście o samym Cardano. Co do Cardano, sytuacja jest nieco inna niż na Ripple. Na Ripple ta strefa prospadkowa jest nad ceną, a na Cardano jest ona pod ceną i też w aktualnej cenie, czyli ta sytuacja wygląda nieco lżej, nieco łatwiej, jeśli chodzi o jakiekolwiek możliwe wzrosty. Stąd też na Cardano tutaj od poziomu zero przecinek trzydzieści jeden do aktualnej ceny, czyli zero przecinek trzydzieści sześć, są możliwe dalej wzrosty w kierunku zero przecinek czterdzieści dwa.
Ta strefa koloru czerwonego, zobaczcie proszę, że jest już pod ceną i też w cenie, a na Ripple jest to dopiero strefa, która, do której cena dotrze. Czyli sytuacja na Ripple jest nieco trudniejsza niż na Cardano, jeśli chodzi nam o możliwe dalsze wzrosty. Ok, jeszcze jedna rzecz, czyli dolar do polskiej złotówki. Wielokrotnie aktualizowany rynek od trzy dziewięćdziesiąt, cztery zero jeden, potem mocne wzrosty, potem trend spadkowy i cały czas cena polskiej złotówki. Możliwe oczywiście, że dalej będzie tutaj kontynuowała trend prowzrostowy na tym rynku, czyli dolara do polskiej złotówki, co oznacza, że nasza waluta, polski złoty, może się osłabiać na rzecz zyskującego dolara. Po ostatnim wzroście z cztery kropka dwadzieścia siedem do cztery kropka pięć mieliśmy mocne spadki z cztery kropka pięć do cztery trzydzieści siedem. I teraz zobaczcie proszę, że cena wraca do obszaru prowzrostowego, czyli po raz kolejny spodziewam się tego, że, my, że będzie tutaj odbicie w kierunku cztery kropka pięćdziesiąt dwa. Jeśli ktoś, załóżmy, korzystał z tej strefy prowzrostowej od tego dołka, potem mieliśmy ruch wzrostowy, teraz cena wróciła, to uważam, że znów ta sytuacja może się powtó-, powtórzyć, czyli kolejny raz jakiś mocniejszy, dynamiczny ruch w kierunku cztery pięćdziesiąt dwa. Oczywiście pamiętajcie, jeśli chcecie, chcecie, żebym przeanalizował inną, inny rynek, inną walutę, napiszcie o tym proszę w komentarzu. Też przypominam o tym, że pod tym filmem w linku znajdziecie miejsce, gdzie możecie się, moi drodzy, zapisać na konferencję, która startuje za dziewięć dni. Będzie to wydarzenie, na którym powiem o rzeczach, o których też wcześniej w ogóle nie mówiłem. Przez sobotę i też przez część niedzieli. Zapiszcie się proszę, za dziewięć dni w sobotę startujemy z bardzo mocną konferencją. Linki są pod tym filmem. Dobrze, moi drodzy, nie ma co przedłużać. Też te altcoiny, czyli Ripple i Cardano, dodaliśmy do naszych aktualizacji. Dolar do polskiej złotówki wraca do ważnej strefy. A co do Bitcoina? Moi drodzy, z pełnym szacunkiem oczywiście do każdego twórcy, ale pamiętajcie, jeśli na przykład mamy tutaj aktualizację od, e, tutaj, mm, od czerwca w sumie, to jest aktualizacja z osiemnastego czerwca rok dwudziesty drugi, tak? I na przykład widzimy, że cykl po prostu pokazywał, że cena, i też tutaj było to określone konkretnie strzałkami, że cena może powtórzyć to, co było w roku dziewiętnastym, czyli ruch spadek, wzrost, wybicie tendencji, spadek, wzrost, wybicie tendencji i cena nad tendencją. Potem się to pojawiło, to zobaczcie proszę, że na rynku nie ma co straszyć, nie ma co się przejmować tym, że okej, są spotkania związane z systemem monetarnym. Może Powell wyjść i mówić na temat na przykład Euro, dolara, tego, co ma się dziać, jeśli chodzi o rynki finansowe. Tylko pamiętajcie, moi drodzy, jedną rzecz, że bardzo dużo rzeczy na tym świecie jest to teatr. Teatr, który ma skupić widzów, czyli ciebie, twoją uwagę na rzeczach, które właśnie odciągają cię od tego, co jest naprawdę istotne. A cykle rynku Bitcoina pokazują, że nieważne jakie są newsy, co się dzieje geopolitycznie, i tak na ten moment jest ten cykl powtarzany i jeżeli załóżmy w roku piętnastym Bitcoin szedł zgodnie z pewnymi założeniami i te założenia co do dat, odległości cenowych realizowały się w roku dziewiętnastym i dalej w roku dwudziestym drugim ja te założenia znów zauważyłem, że się powtarzają, to też po to to dla Was przygotowywałem, żeby pokazać, hej, zobaczcie, co jest przed nami możliwe i to się znów realizuje, czyli to pokazuje, że system jest już ułożony. Co, to, co ma, to, co ma dziać się na rynku, jest już, moi drodzy, zaprogramowane. A reszta wokół tego często jest to chaos, bądź też wydarzenia, które powodują emocje, po to, żeby ludzie kupowali bądź sprzedawali wtedy, gdy inni tego chcą. Inni, czyli najwięksi gracze na tym rynku. Dobrze, nie ma co przedłużać. Napiszcie proszę w komentarzu, jaką kryptowalutę chcecie, abym poruszył, jaką anali-, jaką analizę wykonać. Chyba że macie jakiekolwiek inne pytania, to też zapraszam Was serdecznie do komentarza, ponieważ tam też myślę, że niedługo zrobimy na podstawie tych właśnie komentarzy sesję po prostu Q and A. Dziękuję bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że nowa forma nagrań przypadnie Wam do gustu. Pozdrawiam, trzymajcie się gorąco i nie dajcie się zwieść mediom. Mediom, ponieważ najwięcej dzieje się tam, gdzie nikt o tym nie mówi, przykładowo właśnie o, jeśli chodzi o cykliczność, która jest, można powiedzieć, że za kulisami, dużo się dzieje w mediach, wszędzie, dużo krzyku, dużo strachu. Bitcoin co miał zrobić, to zrobił. Czekamy dalej na kolejne realizacje tego cyklu. Do usłyszenia, cześć, bądźcie bezpieczni.